Cześć! Ja jestem Przemek Krasiński, a to jest kanał Fizjonauka, czyli to miejsce w polskim internecie, gdzie zazwyczaj rozmawiamy o masażu, fizjoterapii i zdrowiu w ogóle, ale nie dzisiaj. Dzisiejszy odcinek jest moim podziękowaniem dla Was za 1000 subskrypcji na tym kanale. I w ramach tego podziękowania chciałbym Wam podać 6 rad, które sam chciałbym znać, o których sam chciałbym usłyszeć 12 lat temu, kiedy zostałem technikiem masażystą. Bez czołówki lecimy od razu z radą numer 1. Bądź osobą kontaktową. Stwórz całą sieć kontaktów dookoła siebie, poznawaj nowych ludzi i nawiązuj z nimi współpracę, bo nigdy nie wiesz, czy nowo poznana osoba nie zostanie Twoim klientem, pacjentem, współpracownikiem, czy może zrobicie razem jakiś biznes. Przedstawię Ci to na moim przykładzie. Kiedy założyłem działalność gospodarczą, udałem się do wszystkich fundacji, stowarzyszeń i towarzystw na terenie Gdańska i Sopotu. Każdemu przedstawiłem się, powiedziałem, czym się zajmuję, dałem swoje ulotki, wizytówki. No i super. I przez 1,5 roku nic więcej się nie wydarzyło. Po 1,5 roku odezwała się do mnie przewodnicząca jednego z towarzystw. No i tak się okazało, że 4 lata już współpracujemy razem. Fajnie. Ale było to wynikiem właśnie nawiązania tej sieci kontaktów. W social mediach przyjmuj wszystkie zaproszenia do każdej grupy, wszystkich znajomych, nawet jeżeli nie znasz danej osoby. No bo jeżeli wysyła Ci zaproszenie, oczywiście jeżeli to nie jest jakiś tam spam, to tak naprawdę sama chce być wystawiana na Twoje treści marketingowe czy na Twoje informacje, które wrzucasz na swoim fejsie, najlepiej biznesowe. Więc masz klienta potencjalnego za darmo, jeszcze lepiej. Porada numer 2. Bądźcie zawsze profesjonalistami. Mam znajomych, którzy są mili, sympatyczni, ale w tym całym swoim byciu miłym i sympatycznym zapominają o tym, żeby wykonywać maksymalnie profesjonalnie swoją pracę. I mają oni opinię właśnie ludzi, którzy są wprawdzie sympatycznych, ale nie za bardzo znają się na swojej robocie. Z drugiej strony mam znajomych, którzy są dosyć oschli, czasami fukną na pacjenta, mi też się to zdarza, ale bronimy się swoim profesjonalizmem i w ostatecznym rozrachunku nieważne to jest, jak mili czy nie mili jesteśmy dla pacjenta, tylko czy potrafimy mu pomóc, czy nie. Profesjonalizm obroni się zawsze sam. Porada numer 3. Przekuj swoje wady w zalety. No i teraz, jak przekuć wady w zalety? Już Ci mówię. Nie ma czegoś takiego jak cecha zła i cecha dobra. Zależy, jak na to spojrzymy. Ja na przykład jestem gadatliwy i według wielu osób jestem też przemądrzały i w sumie mógłbym się z tym zgodzić.
Dwie negatywne cechy. Ale zarówno gadatliwość, jak i to, że lubię się wymądrzać, więc lubię przekazywać przy okazji swoją wiedzę, wykorzystuję w pracy z moimi słuchaczami, ponieważ uczę w szkole. Dwie negatywne cechy pomagają mi całkiem, mam nadzieję, nieźle radzić sobie właśnie z nauką. Czwarta rada. Zanim opowiem o niej, troszeczkę kontekstu. Był okres w moim życiu, kiedy pracowałem po 280 godzin w miesiącu. Byłem zarobiony po kokardę, nie miałem w ogóle czasu dla siebie, mało czasu dla rodziny. To jest duży błąd. Więc porada brzmi: znajdź czas dla siebie, najlepiej codziennie i najlepiej, żeby ten czas był przeznaczony na relaks i myślenie o pierdołach. Ponieważ z myślenia o pierdołach tworzą się pomysły. Większość jest totalnie do bani, część jest średnich, ale część tych pomysłów, rzadko, bo rzadko, ale wystarczy jeden, są genialne. Takie, wiecie, perełki, które jak się nad nimi popracuje, a masz czas wolny, więc możesz nad nimi popracować, mogą być rozwinięte w jakiś fajny projekt, w jakiś nowy pomysł na biznes, w coś konkretnego. Bo teraz odpowiedzcie sami sobie na pytanie, czy chcecie jako fizjoterapeuci bądź masażyści pracować w swoim zawodzie, dosyć ciężkim, jakby nie patrzeć, do 65 roku życia. Trzeba pomyśleć o tym teraz, póki jeszcze jesteście młodzi. Piąta rzecz. Trenujcie optymizm. Po co i dlaczego? Już mówię. Ja jestem skrajnym pesymistą, przynajmniej tak wychodzi we wszystkich testach psychologicznych, więc pomyślałem sobie kiedyś, tak być nie będzie, będę optymistą. No, łatwiej pomyśleć niż zrobić, ale zacząłem to trenować. Co więcej, zacząłem to wprowadzać u moich słuchaczy i pacjentów. Jak to robię? Moich słuchaczy i pacjentów pytam, co dobrego u Ciebie słychać. Sam siebie pytam przed lustrem wieczorem, co dobrego mnie spotkało w danym dniu. I teraz mózg nie bardzo lubi się wytężać i wymyślać odpowiedzi, dlatego moi pacjenci bardzo często już w ciągu dnia skupiają się na tych pozytywnych rzeczach, bo wiedzą, że ja o to zapytam. Ich mózgi wyłapują po prostu pozytywne rzeczy, tak samo mój mózg. I dzięki temu lepiej się patrzy na świat, a pozytywni ludzie żyją dłużej, jest im przyjemniej i poza tym, dzięki temu, że ja pytam moich słuchaczy, moich pacjentów, to w ich mózgach podświadomie wytwarza się takie połączenie. Przemek, coś pozytywnego. Super, nie? Szósta, ostatnia rzecz. Budujcie relacje z pacjentem. Na takiej zasadzie, że dajecie coś od siebie, dajecie, dajecie i dopiero wtedy prosicie.
Taka relacja jest trwalsza i bardziej skuteczna, ponieważ jeżeli coś komuś dajemy, to ta druga osoba często czuje wdzięczność i w ramach tej wdzięczności chce się po prostu czymś odpłacić. Na przykład oferowaniem z jakichś swoich usług albo polecaniem nas komuś innemu, swoim znajomym. Więc super sprawa. No ale co to znaczy dawać coś od siebie? Możecie wykonać super serię zabiegów, nie wiem, super serię masaży. Pacjent będzie zadowolony, czy klient, wtedy prosicie o przekazanie dalej wizytówek. Nie? Czyli najpierw daliście coś, swój profesjonalizm, czas i tak dalej, potem prosicie. No ale co jeżeli to jest pojedyncza godzina, pojedyncze spotkanie na masażu czy na ćwiczeniach? Nic prostszego. Ja swoich pacjentów pytam, czy wyjaśnić im, objaśnić im, co jest napisane w opisie ich zdjęć rentgenowskich, czy tomokomputera, czy rezonansu, ponieważ bardzo często jest to język medyczny, którego nasi pacjenci nie znają. I zazwyczaj mówią, tak poproszę, bo nie mam pojęcia, co tam jest. Nie wiem, co mi dolega. Potem robię na przykład masaż i na końcu pytam, czy pokazać 2-3 ćwiczenia do wykonywania w domu, żeby utrwalić efekty tego masażu. I jeszcze nikt mi nigdy nie odmówił, ponieważ wiadomo, wszyscy chcą mieć utrwalone efekty. To, czy wykonują te ćwiczenia, to jest zupełnie inna sprawa. Ale dałem od siebie wiedzę, dałem masaż, dałem ćwiczenia i wtedy mogę poprosić na przykład, aby polubiła mój profil na Facebooku, opowiedziała o mnie swoim znajomym, czy poleciła mnie innym. No i to tyle. Dzięki za oglądanie tego filmu, za 1000 subskrypcji. Do zobaczenia w kolejnych materiałach. Na razie, cześć!